W tym roku rozpoczął się pierwszy etap przebudowy Placu Powstańców Wielkopolskich, czyli rynku w historycznej części miasta Murowana Goślina.
Rynek w każdym mieście czy miasteczku jest wizytówką danego miasta, w związku z tym przebudowa jest jak najbardziej wskazana.
Chcemy, żeby mieszkańcy odzyskali swój rynek, żeby chcieli na niego przyjeżdżać, żeby to było miejsce ciekawe, w którym się dzieją różne rzeczy, ale żeby było przede wszystkim miejsce przyjemne do przebywania.
Dlatego w trakcie planowania rewitalizacji rynku zadbano nie tylko o wymianę nawierzchni czy oświetlenia, ale przede wszystkim o zmianę układu komunikacyjnego.
Powstanie taka przestrzeń wspólna dla mieszkańców, zostanie nasadzane ponad 70 sztuk zieleni, powstanie mała architektura w postaci ławeczek, w postaci zdroju, gdzie przyjemnie będzie przyjść, poczytać książkę, pospacerować z dziećmi, wypić kawę.
Pierwotny plan rewitalizacji rynku zakładał usunięcie pomnika Powstańców Wielkopolskich, co wzbudziło spore kontrowersje wśród mieszkańców.
Ponieważ poprzednik już zawarł umowę z wykonawcą i były wykonane plany, ja je tylko realizuję. Oczywiście zrezygnowałem z likwidacji pomnika Powstańców Wielkopolskich, ponieważ był to dar i ze składek od mieszkańców i uważałem, że pomnik musi pozostać w tym miejscu, czyli w centralnej części miasta.
Dodatkowo zmieniono materiały, z jakich powstanie nawierzchnia rynku.
Dobraliśmy odpowiedni materiał, żeby nie było takiej historii jak przy ulicy Kochanowskiego, że mieszkańcy skarżą się na łupaną kostkę granitową i ciężko się po niej idzie. W związku z tym będzie kostka wyłożona oczywiście granitowa, ale gładka, służąca swobodnemu przejściu mieszkańcom.
Przebudowa Placu Powstańców Wielkopolskich podzielona jest na trzy etapy.
Pierwszy etap realizowany jest w tej chwili, jest to wschodnia część, tutaj od strony ratusza, kolejne etapy to część zachodnia, a trzeci etap to teren wokół kościoła.
Dodatkowo wyremontowana zostanie ulica Podgórna, tak aby po zakończeniu rewitalizacji Placu Powstańców Wielkopolskich stanowiła spójną całość z rynkiem. Remonty w miastach to często duże utrudnienia dla mieszkańców, jednak dzięki podzieleniu prac na trzy etapy uciążliwość robót na goślińskim rynku jest nieco mniejsza.
Przebudowę placu staramy się robić w taki sposób, aby była ona jak najmniej uciążliwa dla mieszkańców, tak dla przedsiębiorców działających przy placu. Staramy się, aby w miarę możliwości był dostęp do posesji, także bezpośrednich użytkowników, ale także tych osób, które chcą korzystać ze sklepów czy z firm działających przy rynku.
Zakończenie prac remontowych pierwszego etapu planowane jest na koniec lipca. Kolejne etapy rozpoczną się w przyszłym roku. Koszt całości inwestycji z pracami przygotowawczymi to prawie 10,5 miliona złotych.